O tym, jak dieta wpływa na zdrowie i urodę, sprawdzały mieszkanki wsi Węgry. Opolski Ośrodek Doradztwa Rolniczego z okazji Dnia Kobiet zorganizował specjalne szkolenie dla pań.
Kilkadziesiąt pań odwiedziło remizę Ochotniczej Straży Pożarnej, aby poznać dobroczynny wpływ diety na urodę oraz dowiedzieć się, jak zatrzymać proces starzenia. Inicjatorem szkolenia byli kierownik zespołu doradców i sołtys wsi Węgry.
Nigdy tego nie było, spróbowaliśmy, chcemy docenić nasze panie.
Edukacja jest bardzo ważna, dlatego tutaj przy okazji Dnia Kobiet, przy okazji takiego luźnego spotkania postanowiliśmy przemycić troszkę wiedzy dla naszych pań.
I rzeczywiście niezwykłych rad udzielała dietetyczka. Radziła, że wpływ na urodę ma nie tylko jedzenie, ale także picie wody.
Nie stosujmy tego raz na jakiś czas, tylko codzienna ilość y, wody i herbat ziołowych. Minimum dwa i pół litra dziennie.
Tymczasem o tym, jakie środki do pielęgnacji ciała stosować, radziły zielarki kosmetyczki, które same je produkują.
Przedstawiłyśmy paniom nasze produkty, opowiedziałyśmy o tym, co robimy i dlaczego warto stosować produkty i kosmetyki naturalne.
I co ważne, wydaje się, że to szkolenie spełniło oczekiwania pań, zarówno starszych, jak i młodszych.
Czy mi się warsztaty podobały? No fajne, coś innego w Węgrach. Mało się tak dzieje tutaj, ale może coś w końcu będzie.
Dowiedziałam się bardzo ciekawych rzeczy na temat dietetyki, jak mam dbać o swoją skórę, żeby jak najdłużej pozostawić ją w tak młodym stanie.
Wprawdzie na stołach było świątecznie i mniej dietetycznie, ale uczestniczki spotkania zdobyły wiedzę wartą wykorzystania.